Hej, ja jestem... Ehm, jak ja miałam na imię? E, muszę sprawdzić. Ehm, ehm, ja już mam na imię. Ehm, ja mam na imię Emily. A ja mam za to na imię Mimi. Emily Mimi. <laughs> Dobra, przejdźmy. Będziemy nagrywać nasze kosmetyki. Um, jakby co utnę, bo nie chcę mi się robić tymi paluchami ciągle przy was. Okej, to ja już przyniosę kosmetyki, a to ustaw na... My mamy, my mamy ogólnie mało kosmetyków. Hej widzowie. Jeszcze tak pokażę wam na szybko, jakie oni mają. No, proszę, patrzcie, patrzcie, to jest o, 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 o. My, jakby co, ja uwielbiam robić filmy, one, my nienawidzimy robić filmów, ale jak już zaczęłyśmy, to nam się bardziej podoba. Ogólnie ja... What? Wpadacie mi! E, ogólnie ja, tu taka prawdziwa, ja uwielbiam yy, ten, nagrywać filmy. To jest moja pasja. Dobra, nieważne, mniejsza, po co ja wam to gadam. I tak się tym nie będziecie interesować. Dobra, już to zamykamy. Ogólnie też wpadajcie na TikToka, bo też mam TikToka. Ale nie podam wam linku, bo nie umiem. W ogóle nie wiem, jak się nazywam, coś takie. Takie? Jakieś szare kółko i kij, bo nie mam zdjęcia. Hmm. Um, dobra. To my to może już lepiej odłożymy. Pyk, pyk, cyk. Oj, to. Um, to może byśmy się wybrały na jakąś wycieczkę. Na spoko. No to jedziemy. No aha. Jak? Jadą.